Przez mur przekradam się i gonię tam jak zgoniony pies. Choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS, Warszawo ma. Tak wokół mym łza. Bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma. Przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies. Choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS, Warszawo ma. Patrz wokół mym łza, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma. Choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS, Warszawo ma. O Warszawo ma. Wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę, Warszawo, Warszawo ma.
Proszę Państwa, ten dzień jest jeszcze z tego powodu szczególny, że będziemy czytać wiersze poetów powstania i zacznie pani Krystyna Łubieńska.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałam tylko powiedzieć, że byłam sanitariuszką 11-letnią, akurat kończyłam 11 lat, na Żoliborzu w czasie powstania. No i w dzisiejszej Gazecie Wyborczej, jako że mój brat powiedział, że przez te 70 lat nigdy o tym nie mówiłam, było to dla mnie może jako małej dziewczynki duże przeżycie. No i skończyło się na tym, że właśnie pan Daszczyński zrobił ze mną wywiad i dzisiaj właśnie mam taki duży wywiad o tym, jak to było wtedy, kiedy Warszawa walczyła. Ale powiem, muszę się pochwalić, że dostałam komplement od rodziny katyńskiej i rodzina katyńska podziękowała mi za mądre słowa. Przepraszam, że tak się chwalę, no ale dzisiaj jest szczególny dzień, bo uważam, że to powstanie nie było głupie. Powstanie było o wolność, o sprawiedliwość i o dobro. Także ten, kto mówi gdzieś tam w tych gazetach, że powstanie było głupie czy niepotrzebne, myśleliśmy, że będzie pomoc, pomocy nie było. A ja jako 11-letnia dziewczynka byłam na punkcie sanitarnym profesora Mazurka na Żoliborzu. No i potem, jeżeli ktoś z Państwa będzie miał ochotę, to proszę sobie przeczytać, bo dosyć szczegółowo piszę o tym czasie. Krzysztof Kamil Baczyński, właśnie Warszawa. Oni wszyscy zginęli. To będzie trzech poetów i wszyscy zginęli. Jako bardzo młodzi ludzie, mieli po 20, po 22 lata, po 19 lat. Ale byli i młodsi. Nie wiem, czy ktoś z Państwa był na cmentarzu powązkowskim, gdzie są groby dzieci, ośmiolatków, dwunastolatków.
Jest piosenka Mały Jaś, mały Jaś, cała wola Jasia zna.
Warszawa. Bryła ciemna, gdzie dymy burę, poczerniałe twarze pokoleń, niedotknięte miłości chmury, przeorane cierpienia role. Miasto groźne, jak obryw trumny, czasem głuchym, jak burz maczugą, zawalone w przepaść i dumne, jak lew czarny, co kona długo. Twarło łapy w ludzkich krajowisk, w głuchych ulic rowy wygasłe, warcząc czeka i węszy groby w nocach krwawych i w gromach jasnych.
Jeszcze przez nie najeźdźców lawa, jako dym się duszny przewlecze, zetnie głowy, posieje trawy na miłości i krzywdzie człowieczej.
Grają nas durny bojowe i werne do szturmu nie warczą, na przecież swe noce sierpniowe i prężne ramiona wystarczą. Niech płynie piosenka z barykad, z łuków ogrodów, ogrodów, z chłopcami niech idzie na wypad, pod rękę przez cały Mokotów. Ten pierwszy marsz ma dziwną moc, tak wierszach gra, aż braknie tchu. Czy słońca żar, czy chłodną noc, prowadzi nas pod ogniem znów. Ten pierwszy marsz, jak dzień po dniu, po szumie drzew i w sercach drży, bez zbędnych skarg i próżnych słów, to nasza krew i czyjeś łzy. Niech wiatr ją poniesie do miasta.
Niebo złote ci otworzę, w którym ciszy biała nić, jak ogromny dźwięków orzech, który pęknie, aby żyć. Zielonymi listeczkami, śpiewem jezior, zmierzchu graniem, aż ukaże jądro mleczne, ptasi świst. Jeno wyjmij mi z tych oczu szkło bolesne, obraz dni, które czaszki białe toczy przez płonące łąki krwi. Jeno odmień czas kaleki, zakryj groby płaszczem rzeki, zetrzyj z włosów pył bitewny tych lat gniewnych, czarny pył. Kto mi odda moje zapatrzenie i ten cień, co za tobą odszedł? Ach, te dni, jak zwierzęta mrucząc, jak rośliny, są coraz młodsze. I niedługo już tacy maleńcy na łupinie orzecha stojąc, popłyniemy porą na opak, jak na przekór wodnym słojom. I tak w wodę się chyląc na przemian, popłyniemy nieostrożnie w zapomnienie, tylko płakać będą Na ziemi zostawione przez nas nasze cienie. Ziemię twardą ci przemienię, w meczów miękki, płynny lot. Wyprowadzę z rzeczy cienie, które prężą się jak kot.
Ostatecznie przyznano Grand Prix, ja najpierw odczytam, potem będziemy wywoływać autorów i wręczać nagrody. Najpierw przeczytam. Grand Prix konkursu za dyptyk Niebo złote ci otworzę pani Janina Gajska-Bruzdowicz. Pierwsza nagroda za pracę pod tytułem Miłość bez jutra pan Mariusz Kulpa. Tutaj obecny, za chwileczkę będziemy prosić na środek. Druga nagroda za pracę Niebo złote ci otworzę pani Elżbieta Krasińska. Przyznaliśmy też trzy wyróżnienia za cykl prac fotograficznych. Ja od razu powiem, że te tytuły się powtarzają, ponieważ prace są nazwane od tytułu wierszy. A więc za cykl prac fotograficznych pod tytułem Niebo złote ci otworzę, Ranny różą 1, Ranny różą 2, Ranny różą 3, Chrystus Powstania pani Annie Kowalskiej. Kolejne wyróżnienie za pracę pod tytułem Chrystus Powstania pani Joannie Cajzer. I trzecie wyróżnienie za obraz Chrystus Powstania pani Katarzynie Wolskiej. Dodatkowo jury postanowiło wyróżnić udziałem w wystawie pokonkursowej pracę Jerzego Grzymowicza pod tytułem Chrystus Powstania i Ranny Różą, pani Moniki Miotk, Ranny Różą, Darii Raszewskiej, Budując barykadę, Barbary Zachse pod tytułem Niebo złote ci otworzę i Marzeny Parowińskiej pod tytułem Ranny Różą. Teraz dla wyjaśnienia, żeby emocji nie było zbytecznych, bo takie mogą być. Nagrody mają charakter finansowo-rzeczowy, a wyróżnienia tylko rzeczowe. Nagrody finansowe ufundowało Towarzystwo Przyjaciół Sopotu. Zestawy kosmetyków ufundowała firma Ziaja, a pozostałe nagrody rzeczowe, albumy, książki, filmy prezydent miasta Gdańska oraz osoba prywatna, która chce pozostać anonimowa. Organizatorami konkursu są Towarzystwo Przyjaciół Sopotu oraz dwumiesięcznik literacki Topos. I teraz honorowe patronaty. Honorowy patronat nad konkursem objęli Ludmiła Ostrogórska, rektor Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, Mieczysław Struk, marszałek województwa pomorskiego, Paweł Adamowicz, prezydent Gdańska, Jacek Karnowski, prezydent Sopotu oraz Wojciech Szczurek, prezydent Gdyni.
Patronaty mamy wyśmienite, przyznacie Państwo. No więc tyle protokołu. Jury gratuluje wszystkim autorom nagrodzonym, wszystkim autorom prac wyróżnionych, ale też gratulujemy wszystkim, którzy odważyli się wziąć udział w konkursie, który jest konkursem trudnym, bo trudno jest malować, rysować, fotografować na temat. A jeżeli tym tematem jest poezja współczesna, to napięcie rośnie. Ale wydaje mi się, że te prace, które zostały nagrodzone, świetnie sobie dały radę. Znaczy autorzy sobie dali radę z tematami. A teraz już będziemy wręczać nagrody. Zaraz Państwo zobaczycie, jak to wygląda. I zaczynamy od Grand Prix. Grand Prix. Więc wręczymy nagrodę za dyptyk Niebo Złote Ci otworzę pani Janinie Gańskiej-Gruzdowicz. Czy jest pani?
No, nie.
A więc teraz możecie Państwo zidentyfikować autorkę tej pracy. Pierwsza nagroda za pracę pod tytułem Miłość bez jutra, pan Mariusz Kulpa. Prosimy. Pan Mariusz Kulpa jest tutaj. Nie chodzi. Druga nagroda, bo więcej nagród nie przyznaliśmy, za pracę pod tytułem Niebo złote ci otworzę, pani Elżbieta Krasińska. Prosimy.